Zbyszku, proszę cię tu na chwilę.
O co chodzi?
No wejdźże tu. Trudno, żebym ja do ciebie wychodziła. Jestem na to za stara i za młoda.
Właściwie czego chcesz?
Przede wszystkim nie patrz na mnie jak na wroga, bo ja twoim wrogiem nie jestem, mimo twego obchodzenia się ze mną. Mnie się zdaje, że ty nawet będziesz rad pomówić z kimś, kto ma zdrowy rozsądek i z boku patrzy na twoje postępowanie. Chodź no tu, nie ciskaj się. Przecież o wszystkim można podyskutować.
Jeżeli o Hance, to nie ma żadnej dyskusji. Tak będzie i basta.
Naturalnie. Nie wyobrażaj sobie, że ja jestem przeciwna twemu projektowi. Owszem, skoro chcesz naprawiać, tylko namawiać cię na to należy. Ciocia chciała, żebym twoją narzeczoną wzięła do siebie, ale odmówiłam.
No. Czemu?
Mam męża i c'est le premier pas qui coûte, a tam, gdzie się nie ma zmysłu moralnego jak u takiej dziewczyny, to nigdy nie wiadomo co i jak.
Czy to mi miałaś do powiedzenia?
Ach, poczekaj. Coś z Hanką trzeba zrobić. Na nową służbę nie pójdzie. Na stację ją oddasz? Boże drogi! Taki mili to ostatnia zgnilizna i rozpusta. A przy takich instynktach do dnia ślubu... Może na pensję? Ale wątpię, czy wezmą, a potem?
To są wszystko drwiny.
Wątpię, czy mamcia ją będzie mogła tak długo trzymać w składziku. Cóż więc zrobisz? Naturalnie. Już o jakichkolwiek relacjach ze światem mowy być nie może.
Gwiżdżę na świat.
Masz rację. I ja także. Ale żyjemy w ciągłym kontakcie.
Pluję na kontakt.
Naturalnie. Tylko musicie sobie sami wystarczyć. Nie znam jej. Musi mieć dużą inteligencję wrodzoną.
Ty to rozwiniesz, więc z moralnej strony nie ma obawy, tylko materialna.
Mam ją w pięcie.
O, tak się mówi. Ale ty masz pensję sześćdziesiąt złotych. I oprócz tego masz masę długów. Kondykt w powietrzu. Z tego wytroje to nędza. Hanka nie zarobi nic, chyba że będzie u siebie samej sługą. No, ale i to... A ty przyzwyczajony do puszczania swoich pieniędzy i nie swoich?
Tak będzie, jak powiedziałem.
Tak, ale głównie o, o te pieniądze. Bo niby z czego żyć? Wieczorami musisz pisać. Może uda ci się, ci da jakieś kawałki do odrobienia w domu, ale i to?
Daj ty mi spokój.
Bądźmy logiczni. Mieszkanie już jeden pokój z kuchenką dwadzieścia pięć do trzydziestu. Na życie gulden, co jest nędzą. Ale skoro się kochacie, to już cała pensja. A gdzie reszta?
Będę robił długi.
Mamcia ogłosi, nikt centa nie da. A rodzice jeszcze żyć mogą i trzydzieści lat. Będziesz nędzarzem długo, bardzo długo, no, ale...
A daj ty mi spokój.
Boże drogi, gdyby to można tak życiu powiedzieć, daj mi spokój. A ono włazi na kark, jak hydra i zdławi. Zbyszko, popatrz mi w oczy. Ty żałujesz tego, coś zrobił.
Puść mnie!
Nie puszczę. Tu się rozchodzi o coś więcej. Jak o głupie na złość matce?
To nie na złość. Ja chciałem raz zetrzeć w proch to podłe, to czarne, co tu jest duszą złych czynów w tych ścianach. Chciałem raz wziąć się za bary z tym czymś nieuchwytnym i...
I wziąłeś się za bary. Szamotałeś, pokazałeś kły, ale teraz musisz ulec.
Nie muszę. Nie ulegnę.
Masz siły do takiej ciągłej walki? Aha, aha, nie odpowiadasz. No, ty już jesteś zupełnie wyczerpany. Ciebie ta jedna noc zmogła, a cóż dopiero całe życie.
Ach ty! Ach ty!
Cóż ja? Ciocia powiedziała, że ja mam złodziejski spryt. Tak, bo zgodziłam się z życiem i kradnę to, co jest najmilszego. To jest szczyt mądrości. Walczyć? Don Kichot? Śmieszne. Zresztą sam powiedziałeś, wyciągniemy kopytka.
Ty umiesz budzić we mnie kołtuna.
Ależ on na chwilę w tobie nie zasnął. Ty się z nim nie borykaj, to na nic. Przecież wiesz sam.
Zresztą co ty od cioci chcesz? Ona cię kocha, dała ci życie.
Haha, ja się na świat nie prosił.
To komunał. Wychowała cię według niej jak najlepiej.
Najlepiej? To zgroza słuchać, co ty mówisz.
Według niej. Wszystko to zrobiła przez miłość dla ciebie. I teraz ona płacze. Zbyszku, ona płacze.
E!
Nie E. To jest matka. No i co? Co będzie, Zbyszku? No, no.
Jest jeszcze czas.
Nie. Nie takie rzeczy przecina się od razu. Raz, dwa. Zobaczysz, odetchniesz. Jak z tym skończysz.
Ale jak?
Już my na to poradzimy.
Będzie skandal.
A widzisz? A mówiłeś, że ci o świat nie chodzi. I przeprosisz matkę.
Za co?
Zrób to, obraziłeś ją bardzo. Ona chora, ona biedna. Ciociu!
Ale krzywda jej się nie stanie.
Proszę cię, już ja w tym będę. Ciociu!